Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Marrakesz, a to jest kolejna część przygód w The Long Dark. Dobra. Eee, na czym skończyliśmy? Dzisiaj jest niedziela. Środek pandemii. Zobaczymy, jak potoczą się dalej przygody. A, to nie tutaj. Zaraz, zaraz, zaraz. Przygody naszego... Jak on ma na imię? Czy my wiemy, jak on ma na imię? To jest pytanie. Eee, chyba nie, ale to nie jest ważne. W tej chwili. Dowiemy się, jak mamy na imię. Mm, tryb przetrwania. Eee, nie. Wintermute? Znów? Nie. Eee, wróć! Wait! To nie to. Złą grę włączyłem. włączyłem. Czy nie? Nie, dobrze, to tutaj. Tak? Zaraz zobaczymy journal. Napełnij lodówkę, napełnij pojemniki na drewno. No dobra, to to. Stara niewidoma kobieta, szara mateczka. E, nasza matka, która być może mieszkam z nią. Mieszkam z mamusią, jak każdy szanujący się streamer. E, może od niej dowiesz się, co stało się z Astrid. No już wiemy, że tak średnio, średnio ona coś tam wie o Astrid. Eee, więc być może powinniśmy zająć się tak naprawdę eksploracją. Eee, a może najpierw zbiorę jej te wszystkie rzeczy, które są do zebrania. Eee, I później po prostu yy, spróbujemy coś. Spróbujemy coś poeksplorować. Jakie ja mam bronie? Z bronie nic nie mam. Nawigacja nieważne. Survival, survival. Co ja tu mogę? Zaczekaj, śpiwór, ogień, puszka. Dobra. Muszę sobie to wszystko przypomnieć. Jak jest u mnie z piciem? Możemy się czegoś napić. Kubek kawy. A, to jest ten kubek kawy, co go buchnęliśmy na, na stacji benzynowej. Prawie jak na Orlenie. Mniejsze zmęczenie. Pyk. E, tu jest ten post office. E, zajrzę sobie jeszcze tutaj. Ale chyba tu już wszystko wybrałem stąd. A nie, jak ciemno. Mm. Tak, ale pusty. Wszystko.
Ciekawostka. Czyli ogólnie te rzeczy już, jak już przejrzę sobie takie miejsca, to one raczej się nie respią, nie? A takie na przykład tu mogę się dostać? Nie. To są wszystko zaplombowane te domki. Eee, a tu z tyłu coś ciekawego. Tych dre- drewien nie mogę zbierać, no bo nie mam czym. Ale taczka? Taczka chętnie. O. Jeszcze bym tych, tego drewna, jakieś jedzenie jeszcze, może jeszcze na tą stację wrócę, bo tam coś czuję, że tam jeszcze wszystkiego nie... Nie... O! Aha, tutaj po prostu się wchodzi, jak się człowiek boi. Ale bagażniczek. A, zamknięty, dobra. A pamiętacie, jak ostatnio otwierałem ten y, wspaniały safe, a w środku były gazety? <laughs> To był hit. To był hit. Tu chyba był pies, znaczy wilk. W ogóle te, te wilki mi bardziej przypominają psy niż wilki, ale okej. Okay. Zbieram patyki, bo przy okazji też się przyda, yy, będą mi potrzebne, bo ona też muszę, muszę jej te zapasy drewna uzupełnić, więc to tak, tak przy... Żeby zapełnić brzuch tej... O! Dobra, dobra, dobra. Wilk, spoko, spoko. Mnie tu nie go... O, o. Chyba mocno mnie goni, co? Słyszę, słyszę jego oddech na plecach. Klucze. Klucze. Łania. Tu może. O, o. Zmęczyłem się. Słyszę go, ale nie widzę. Gdzie ten samochód? Gdzieś tu był samochód. Dobra, jest samochód. Kurde, no nie widzę go. No patrz, idzie dziad. Idzie, no. Dobra, do wozu. Nie, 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 nie. Ja tu... O! He, he. Już. Chyba wystarczy, co? Wystarczy czy nie wystarczy? Sprowadziłem go, kurde, sobie na głowę. Dobra, idę odłożyć to drewno. Goni mnie? No nie, teraz będzie pod, pod, chodził po, po... Kurczę, po moim mieście. O! Odpuścił chyba, nie? Dobra. Dobra, dobra. Idę odnieść to drewno. Milton Credit Union. Tam byłem, nie? Chyba byłem już wszędzie w tym, w tym mieście.
Ciekawe, czy mateczka ma coś do powiedzenia. E, tu się to drewno odkładało. Okej. Wszystko. Przenieś. Starczy? A gdzież tam jeszcze? Te dechy. I co jeszcze? Gazety? No dobra, dobra, ale... O, to jest chyba już pełne. Ciekawe, czy tak częściowo mi też yy, zaliczy to zadanie. Pójdę z nią przegadać tę sytuację. Mateczko, mamy drewno. Elo. Nie. Naprawdę. Jestem jedynym człowiekiem, z którym możesz pogadać i... I, i nie. Ktoś mi tu tupał? Czy mi się wydawało? Dobra. Yy, zobaczę, z, zobaczę, ile tego jedzenia. No, jedzenia to mi kurczę brakuje jeszcze srogo. Musiałbym... A jakbym takiego... Ty, tego? Takiego wilka upolował? Zapis. Nowy zapis. Przyjmij. Sprawdźmy. Małe poszanowanie życia, ale to nic. Wybaczycie mi to, nie? Post office, no, no, tutaj byłem, tam byłem. No wszędzie już byłem, kurczę. No jeszcze na stację benzynową zajrzymy. Na szybko. Ale jak zaatakuje wilk, to będę walczył. Czy ja mam jakąś broń? Ja mam nóż chyba, nie? Wydaje mi się, że tym nożem to powinienem walczyć. Znaczy móc walczyć. Jakby mnie taki wilk napadł, to walczyłbym nożem. Gdzie on polazł? Idę odważnie, wchodzę w to odważnie. No nie ma co, nie ma co. Nie będę się go bał. Największym wrogiem człowieka jest strach. Ale ja się go wyzbyłem, bo mam nóż. I tu z lewej też były wilki, i tu były wilki, i na stacji chyba też był jeden wilk. Tak mi się coś wydaje. A jakbym go kamieniem? A jakbym go kamieniem? Taki kamień to kurczę może z wilka zaboleć. Ale dobra, jeszcze wejdę tutaj, bo tak czuję, że jeszcze coś tutaj przeoczyłem. Na stacji zawsze jest dużo żarcia, nie? Znaczy powinno być. No dobra, karton może nie. Mikrofala, pyk, pusto.
Przeszukane. No dobra, mam trochę jedzenia. Wrócę do tej mateczki, odłożymy to. Zobaczymy, ile jeszcze tego trzeba. I chyba się prześpię. Coś, coś innego do ręki bym chciał wziąć. Coś na przykład nóż. Czynności. Można go naostrzyć. Ale nie mam ostrzałki, osełki. Czynności. Paliwo do lampy. A mógłbym na przykład tutaj paliwa nalać. O, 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 coś tego. Nie chcę zapalać. Otwórz bagażnik, tu się nie da, otwórz maskę. Ostatnio znalazłem też akumulator do samochodu. Ale nic to. A tu? Czy my tu coś mamy? Domek? Nie. Dobra. To zdecydowanie są wilki. Ale my się już wilków nie boimy, bo chcemy wyzwać jednego na pojedynek. Chciałbym też schować te rzeczy. Przyszedłem. <gasps> Patrz, no idzie! Idzie! Czekaj, czekaj, czekaj. Zrobimy inaczej. Najpierw się schowam. Dobra, dobra, dobra. Najpierw się schowam, odłożę i wielka walka z wilkiem. Nie wydaje mi się to mądrym, żadnym, jakby żadną rzeczą mądrą, ale dobra, batoniki, pyk, pyk. Puszka kawy, przenieś. Pyk, pyk. Jezus, jak się dyszy. I woda, wszystko. Przenieś wszystko. O, prawie, prawie. Co on tak oddycha? Dobra, to najpierw się prześpię przed tą wielką walką, nie? Może tu jeszcze jakieś żarcie znajdę. Dobra, prześpijmy się. Eee, jak to tam wygląda? No na razie, no nie wiem, dwanaście godzin? Przez spanie tyle kalorii? Wyśpię się porządnie, się trzeba wyspać, nie? Jakiś kurde dziad. Odpoczywanie. Obudziłem się w nocy. Kurde, chyba rzeczywiście jest noc jeszcze. Jeszcze ze cztery godziny.
Szybkie wstanie na siku. Tak, tak, starsi ludzie tak mają. Dobra. Eee, co to jest? Odwodnienie. O, what, what? Nie za dobrze. Eee, dobra, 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 dobra. Ja wiem, gdzie jest jedzenie. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Wszystko sobie zaraz zrobimy. Eee, zabiorę sobie tak, dwa batoniki i tę wodę. Przenieś. Przenieś wszystko.
Something to eat.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. Jedz. Pij. Ale mnie ten przyszpiliło, kurde, jedzenie i picie. Dobra, wyjemy trochę mateczce. Dobra, spokojnie. No już, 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 wszystko dobrze. Odpocznij. Za dwie godzinki zaczekamy, co? I co dalej?
Could eat anything.
No dobra, no muszę coś zjeść. Nie! Kurde, zastracę wszystkie. Dobra, to najemy się do... Na, na maksa się najemy, no bo... Mateczka mateczką, ale... Ja mam też swoje potrzeby, nie? I woda rośnie i, i ten. I jedzenie. A, te kurcze, te czekoladki to tak średnio. Dobra, ale tu mam full, tu mam full. Dobra, odpoczynek. Zaczekaj ze trzy godziny. Trzy, trzy godziny. Rośnie mi to życie? No trochę rośnie, ale... O! Jest okej. Dobra. Dobra. Tylko czy ja chcę teraz walczyć z tym psem? Dobra. Nie, zrobimy inaczej. Tak nie może być. Yy, zapałki. Upuść. Zabierz. Dobra. Nie mam innego sposobu, żeby się pozbyć z rąk zapałek. Pewnie trzeba coś złapać innego do łapy. Ale dobra. O, jakieś delikatne opady śniegu. Dobra, czyli naszym zadaniem jest teraz znalezienie jeszcze większej ilości jedzenia. Tu jakieś domy są. Pójdźmy w tę stronę. Nie wydają się jakieś wielkie, ale może Może, może coś tutaj będzie. Wilki. Wilki jednak z, ten, z tą ilością życia to nie, nie ryzykowałbym na tego wilka. Mm. Bagażnik. Bo te domy to są chyba... Uuu, otwarte. Otwarte. A ciemno, panie. Toster. Kurde. Ja bym sobie zrobił takiego tosta. No co, to już? Nie da się tu czegoś rozpalić? Lampki na przykład. Lodówka.
I'll be hungry later.
Okej. Zamrażarka. Nic z tych rzeczy. Nic z tych rzeczy. Cholerka. Książka, ogólne źródło wiedzy. Materiał na opał. Okej. Okay. Zaczyna mi brakować. O! Rozpal ogień. No, fajne miejsce, jakbym chciał się od mateczki usamodzielnić, coś tego. No może bym sobie tutaj zamieszkał nawet. Może to jeszcze za wcześnie. Mam przecież dopiero trzydzieści osiem lat. Dobra, pali się w ogóle.
That did it.
No. Super. Super, super. Eee, ale taką pochodnię. O! Elegancko, teraz można chodzić. Teraz można chodzić. Dobra, tu jakiś starzec chyba mieszkał. Dawaj mi tą szafkę.
I can always use more food.
Książki, rozpałki. No dobra, dobre łupy. Tu byśmy mieli łóżko. Super. Przeszukaj szufladę. Nic. O! Dobry but!
This'll come in handy.
Dobry but. Kurde. Może inne te domy też można jeszcze przeszukać. Jeszcze to sprawdzę później. W szafce, w szafie to... Uuu, kamizelka puchowa. Szalik. Ale się wystroimy. Ręcznik. Co mogę z ręcznikiem? Dobra, możemy go pociąć. Przygasło mi w ręce. Kurde, nic tu nie widzę. Czy ja mogę delikatnie jasność zmienić?
Pole widzenia. Strasznie jest ciemno, co? Jakoś. Chyba nie. Chyba nie. A co, to już zgasło w tym kominku? Fuck. Dobra, ale, ale ja się mogę ubrać, nie? Mogę się cieplej ubrać. Yy... Kamizelkę jakąś mogłem ubrać chyba. Czy on mi ją założył? A na przykład szalik? dwadzieścia osiem, załóż. O. Cyk. A tutaj którą czapkę? Ta, trzydzieści od wilgoci. Czapka. Aha, to ta jest lepsza. No dużo lepsza. A to mam ją, dobra. Akcesoria, akcesoria. Tu mam jedno, tu mam... Ło, nawet mam kalesony. Skarpetki mam różne, ale nie oceniajcie. Które są lepsze? A te? Czy te? No to te są lepsze, nie? O, to jednak takie same. U, a tu? But. Nie, no to są dobre buty. Ale rękawiczek ma za to kilka więcej. Uuu, te mają osiemdziesiąt sześć od mrozu, te siedemdziesiąt sześć plus... Co to znaczy? Ciepło. O, ciepło. zero cztery, zero jeden, zero plus zero cztery. No dobra, zostawimy sobie to. To jedno, to jedno. A, tu kamizelkę mogę założyć. Czyli to jest gorzej. No dobra, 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 dobra. Dobra, to wygląda, że to jest w porządku. Tu jest w porządku. Co to jest? Gotowane owoce dzikiej herbaty. Dobra. Więcej jedzenia mam, ale chyba to jeszcze nie wystarczy do tego, żeby zapełnić mateczki brzuszek. Którędy ja tu wylazłem? Okej, dobra. Nie mówcie, że to do każdego domu można wejść. No próbowałem do któregoś tam jeszcze wejść, ale było zabite. No właśnie, tak było zrobione. Się nie da do wszystkich. A do tego? Ej, no do tego się da. A do tego? W którym ja byłem? W tym czy w tamtym? A, w tamtym byłem, nie? No to był chyba jedyny, do którego się dało. Dobra, to później jeszcze to sprawdzę. W tym byłem. A do tego już się nie da, bo tu ma zabite.
Zabite... No wiecie co, nie? Drzwi. O, drzwi to się nazywa. Dobra. Jest jakiś most i tam są następne domy. Odkryjemy sobie. Na razie się nie, nie oddalałem. Patrz, no jest! Co? Toczymy walkę? Zobaczymy, co się stanie. Zapis gry. Jak noob. No chodź tu. Ty bestio. O kurde, dwa są. Broń, broń. No dobra. Dobra. Myślałem, że będziemy walczyć jak równy z równym. Na jakichś równych zasadach, ale widzę, że przeliczyłem się. Zjadł mnie i zniknął. To się działo w innym świecie. O! <gasps> Cała wataha! No dobra, wiemy, że unikamy, unikamy. Na razie pójdę sobie tam, do tamtego. Muzyka jakaś. Te wilcy mnie nie gonią? Dobra. Dobra. Ej! You, you, you widzicie to? Tam jest jakiś jeleń. Kurde, takiego jelenia to bym upolował. O, fuck me! No,
All I can think about is food.
nie, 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 nie. Ej, ale ten wilk to mnie zjadł po prostu. Mogę się schować do traktor? O. O.
Maybe a dead battery.
Co ty gadasz, że tylko nie ma baterii? Ja mam baterię. Mam u mateczki. Moja mamusia ma baterię. W kuchni. <gasps> Co to było? Zając? Kurde, tak myślę, żebym musiał się wziąć za sidła. Elegancko. Off. O, no. We are set, guys. Jesteśmy ustawieni. Czego drzesz? Co to jest? To jest wilk? Nie, to nie jest wilk, to był zając. A czy wilk zje zając? Zając? Nie wiem. <gasps>
Holy shit.
Ja tak nie jestem taki prędki do przeszukiwania, ale chyba warto.
What have we here?
Okej, raca. Baton. Skarpet. No to koleś ma kurtkę puchową na sobie, a ja mu zabieram skarpety. Naprawdę? Czy ten wilk mi tu nie przyjdzie? Wolałbym, wolałbym nie. Dobra, ale ta siekiera... Stół, warsztat... <gasps> O kurde, ile mogę tu różności zrobić. Znaczy nic akurat. Sidła. Mogę zrobić sidła, tylko potrzebuję drewno z odzysku i wysuszone jelito. Proste sidła na małą zwierzynę i wtedy będę takiego królika. Tam się coś przesz- przewalało. No dobra, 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 ale trafiliśmy. To jest jakieś Eldorado. Dobra, jeszcze tu poszukam. Co tu jest? Skrzynka? Coś jest w środku? Nie. Otwórz maskę.
I need to find some place to escape this cold.
Zimno ci? No dobra, dobra. Dobra, dobra. Mogę się tu schronić. Ale kurde, te sidła bym rozłożył. Talerz. Eee! Zamknięte. Wymaga klucz do farmy. Skąd ja mam klucz wziąć do farmy? Uuu, to niedobrze jest, co? Sytuacja, sytuacja jest nie za ciekawa. No bo trochę zi- ziąb. Może jakiś skarpet zmienimy. Zmienimy skarpetę. Plus, tu jest plus, załóż. Dobra. O, o, ryzyko hipotermii.
Damn. Freezing.
Cicho, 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 cicho. Wszystko jest dobrze. Czy ja mógłbym to na- rozpalić? Rozpal ogień. Nie mam zapałek. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Y, nie, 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 nie. Żadny wilk teraz. Teraz nie mam czasu na wilki. Tam muszę się dostać. Może tam będą jakieś zapałki. Od drugiej strony, żeby tych wilków nie zaatakować. Kurde, trochę słabo z tą temperaturą. Żyćko jak? Średnio. Może w tym silosie bym się schronił. Powoli, powoli, powoli. Zaczyna mi się znowu kurczę mydlić w oczach. Szajse. Śmierć jest blisko. Dobra, to jest chyba tylko atrapa. Cii.
Jakbym się tu schował? To mi nic nie da. Czy ja zdążę do, dobiec do mamusi? To jest pytanie. Może ja bym coś zjadł? Tak na szybko, co? Co mi... Czekajcie, czekajcie. Szybka decyzja, szybka decyzja. Jakiś może napój energetyczny. Witalność, zmęczenie, opałach, a energia, koncentracja, ból. Nie... Antybiotyk, antybiotyk, to mi nic nie da, to mi nic nie da, ale takie jedzonko na szybko? Nie wiem. Kurde, no żeby co... No mam paliwo na przykład, no. Aha, nie mam. Cholera, no tyle rzeczy mam fajnych, no. Śpiwór. A jakbym śpiwór tu rozłożył? No nie, no. Bo, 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 bo chodziłem jak debil z tymi zapałkami. No nie, no to jest po mnie. Żegnajcie. Czy ja dobiegnę do... Chociaż zginę jak bohater, co? Walcząc z wilkiem. Żeż te! I, i toporem go. Nie. Nie słuchajcie tych krzyków i jęków.